Odrobina białego szaleństwa zimą? Czemu nie? To jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Rzucanie i trafianie. Ślizganie. Zakręcanie. Celowanie. Skakanie. Zjeżdżanie. Wszystkie sporty dozwolone. Zimowe zabawy z Minimaxem. Uwaga, przedszkolaki! W soboty i niedzielę w Minikaruzeli mamy dla was spotkanie w bardzo dużym niebieskim domu z bardzo dużym pomarańczowym misiem. Spotkamy też sympatyczną Lizzie, która jak zawsze gwarantuje dobrą zabawę. Bądźcie z nami w Minikaruzeli.
Zapraszamy na film.